Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Sami MT2. Jesteśmy właśnie na serwerze Sami. Dzisiaj postaram się Wam przybliżyć lekko sposób zarobku na mały level. Chodzi konkretnie o czerwony las. Znajdziecie go na mapie tutaj. Ogólnie chodzi o to, żeby zbijać metinki. Zbijać metinki po prostu ten na 90 level. Zaraz zobaczycie, co z niego dropi, bo właśnie kończę już go dobić. Ja po jednej nocce mam 5,5 KKK. Jeszcze 6 KKK mam na shopku. Co dropło? Posążek demonów. Szmaragdowy kamień. Z tego akurat nic nie dropło takiego fajnego. Ale i tak mamy skrzynię szart, więc to jest dobre, bo do szart możemy sobie ulepszyć. Mikstura zręczności. No ogólnie słaby drop poszedł, ale no jak widzicie mam tu 5,5 KKK na takim levelu. To jest naprawdę dobrze. No i oczywiście ja tu sobie parę dni grałem, zablokowałem expa, no i ogólnie wydropiłem coś, wszystko z czerwonego lasu, to jest to. Ogólnie wszystko, czerwony las tylko, to dokładnie tylko czerwony las. Idę spróbować się poszukać innego metina i no przy końcówce następnego metina się spotkamy i zobaczycie, jaki drop jest. Dobra, jest końcówka kolejnego metina na 90 level w czerwonym lesie. Czy dropu to, co chciałem? Nie, znowu nie dropu, ale jest rękawica złodzieja, więc jest dobrze. Na 3 godziny tutaj dropią rękawicę złodzieja. Gdzie ta rękawiczka jest? Czekajcie. Niosłem ją. Dobra, wszystko podniesiemy. Dobra, i teraz poszukamy sobie tej rękawiczki. Gdzie ta rękawiczka jest? Jest, ja tu mam już parę. Jedna, no na 3 godziny ogólnie są. Ale to i tak nie jest najlepsze, co może dropnąć z tego lasu, bo może wam tu dropnąć taka skrzynka, z których lecą runy, odłamki run. I może wam tam polecieć jedna runa lub dwie runy z tej, dwa odłamki z tej skrzynki z runy. Jeden taki odłamek runy jest warty 100 kk. Jak wam polecą dwie, no to wiadomo, że 200 kk zarobicie. Ale możecie też dropnąć PDK na godzinę, który jest warty 300 kk, więc no myślę, że jest fajnie. I te PDK dość często dropią. Mi akurat w tych dwóch nie dropło, ale za to rękawiczka dropa, ona też jest coś tam warta. Jakieś 200 pewnie. Nie orientuję się. I teraz ogólnie jest fajny event, na którym też można fajnie sobie zarobić. Jak widzicie, że cukierek miłości, że jak zbierze się 50 tych cukierków, to jakiś kostium możemy sobie wymienić. Nie wiem, na ile on jest, nie próbowałem tego.
Co jeszcze tu mam powiedzieć? No nic, to widzimy się przy końcówce już tego metina. Nie miałem weku jeszcze tych. Nie miałem weku rosek kupionych, trzeba sobie roski kupić u niej. To kupicie. Boże, gdzie to jest tu? Wzmocnienia. Ja zawsze wszystko kupuję, zaraz jakiś gościu mi wyjebie. Kupiłem w miarę wszystko, myślę, że kupiłem. Dobra, jestem z powrotem, jest ostatni metin. O, coś przyszło. Tutaj miałem informację, że użyłem tego, co wcześniej mi w retrasie dropło. Twój zwierzak osiągnął poziom drugi. Tyle doświadczenia dostałem, więc jak klikniecie sobie na tą pieczęć zwierzaka brązową, to wam po prostu expa dodaje do zwierzaka. No co jest dziwne, ja nie mam zwierzaka, tylko tego. Nie wiem, czy to też się zalicza, nie wiem, nie wiem. Bo ja go mam od początku, nie mam żadnego swojego w sumie. No ale chyba jednak tak, gdzie jest mój zwierzak, czekajcie. Bo tu nie piszę żadnego levela. Dobra. Jesteśmy na kolejnej mapce. Tutaj będzie trzeba zbić tylko bossa. Tego nie musicie wybijać, żeby przejść dalej. Dobra, mam go. Śmiecia. Tu siedzi. Dobra, wybijamy najpierw to, żeby nam to nie przeszkadzało. Najlepiej tak jest. To powinno wam na 1-2 hity spadać te piekielne. Jakieś róże tutaj jeszcze dropią. Dobra, wybiliśmy to. Ja to sobie zabiję. A, będę dobrze mówiłem. Ja go sobie zabiję na marmurku, bo nie chcę mi się z nim bawić. Czekajcie, gdzie mam marmurek? Tu jest, dobra. Ładnie schodzi, bo bijemy mu po 15k. Z tego dropnie item, jak teraz zobaczycie. Upiorny totem. To będzie takie ucho, jakby kurwa, tu no, upiorny totem. Za 10 sekund zostaniecie przeniesieni. Też ładnie schodzi, bo bijemy po ile, czekaj. Po 12k skryta, więc 13. Dobrze idzie, łatwo schodzi. I teraz już nie wychodzimy z marmurka, bo nie ma sensu, bo i tak już lecimy tylko na Azraela. Dobra, no i macie tutaj, że śmierć została pokonana za 20 sekund, zostaniecie przeniesieni. To można robić w grupie, ale to nie opłaca się, bo to łatwo schodzi. Odpychał. Jak macie silne, to nie będzie was odpychał. Nie wiem, ja tego nie wiedziałem, to nie wiem. Dobra, co? Srebrna skorupa, to jest gówno warte akurat. Róg dzikiej bestki, torba rzemieślnika, brązowy klucz, krwawy diament, wszystko. Teraz wezmę wszystko i sobie na czacie zobaczę. I info. Coś takiego. Ladży. Co tu trzeba? Piekielny kamień mam. Mam, dobra, nice. No to robimy to.
Tu byłem już, czy nie byłem? Chyba jeszcze tu nie byłem, więc to jest też dla mnie nowość. Zobaczymy, co tu będzie. No, czy mówi. O kurwa, a to ten jest boss pewnie. No tak ciężko schodzi. No ta, to trzeba to wybić. Dobra, to lecimy na marmurku. Dobra, ubiliśmy wszystko. Teraz został tylko do ubicia władca ognia. Wszystkie metinki ubiliśmy. No i padł. Aha, czas na Archana ognia. Zajebiście. Czyli to jeszcze nie koniec. Myślałem, że to już jest koniec, ten władca ognia. O kurwa. 700 KHP. No to nieźle. No i szkata, Archona ognia, partyzana, woda życia, samiska skrzynia, srebrny klucz, czarna szata, szata faka. No i dobra, otworzymy sobie tę skrzynkę, co tu jest z tego? Biała perła, o zajebiście. Opłacało się w chuj przychodzić naprawdę.